Tragedii. Ostatnio Tomek powiedział, myślę, że to, co myślą wszyscy, nie ma tragedii, gramy w pierwszej lidze. Mamy tylko jedną, jedną prośbę. Ci, którzy z was zostaną w tym klubie, macie jeździć na dupie. Macie ryć tą murawę i walczyć o Puszczę, jak macie ją w sercu. O to tylko nam chodzi. Nieważne są porażki, nieważne spadek, to się zdarza. My będziemy zawsze z wami, chociaż czasami się, jak Tomek powiedział, ulewa, czasami nie możemy na to patrzeć, ale taka rola kibica. Panowie, zbierzcie się, zostańcie w tym klubie, zawalczcie, pokażcie, że Puszcza to nie tylko nazwa, ale jest to w waszych sercach, w waszych głowach i chcecie za tą Puszczę dalej walczyć. O to tylko prosimy.
A ci, którzy odejdą, niech zawsze nas mają w sercu.
O to!
Pamiętajcie o nas, bo my o was będziemy.
I kolega słusznie zauważa, natomiast ci z was, którzy odejdą z tego klubu, to jest naturalna kolej rzeczy. Pamiętajcie o nas ciepło. Pamiętajcie, że zawsze byliśmy z wami, że zawsze wspieraliśmy niezależnie od wyniku, od tego, co się w klubie działo. I prosimy was o to, pamiętajcie o nas, my na pewno o was nie zapomnimy, bo te 2 lata to była niesamowita przygoda. Panowie, i w pierwszej lidze będziemy z wami na pewno. Zapraszamy do nas. Dzieciaki czekają, jesteście idolami tych dzieciaków i pamiętajcie to. Stworzyliście niesamowitą społeczność w Niepołomicach. Stworzyliście coś nowego, stworzyliście to, że te dzieci z dumą chodzą w koszulkach z waszym nazwiskiem. Nie Barcelona, nie Real, ale panowie, Puszcza! Tu jest Puszcza! Panowie, a teraz kapitan drużyny oddaje głos.
Ja w imieniu całej drużyny chciałem podziękować za ten doping, za te wspaniałe 2 lata. Zdajemy sobie sprawę, no, że zawiedliśmy, bo nie będziemy ukrywać, bo dla nas to jest porażka, spadek, ale chcieliśmy wam podziękować. Byliście w tych gorszych i lepszych momentach z nami. I chciałem powiedzieć tylko jedno. Piłkarze tutaj są przez rok, 5 lat, ale wy jako kibice tworzycie ten klub i wy jesteście największą siłą. I nawet po tym spadku bądźcie z tą drużyną na dobre i na złe i budujcie siłę Puszczy. Jeszcze raz dziękuję.
Brawo, brawo, podziękujmy im naprawdę za tę niesamowitą przygodę. Dziękujmy im za to.
Słuchajcie, jeszcze proszę o chwilę uwagi. Jest z nami Jarek Pieprzyca, prezes klubu, zapraszamy. Proszę, wysłuchajmy. Oddaję głos prezesowi.
Dziękuję. Panie i panowie, naprawdę to jest to, co wyście zrobili w tym sezonie i w poprzednim, to jest klasa, duma, szacunek. Nie spodziewałem się, że tak może być. Myśmy zawiedli. Zawiedliśmy jako drużyna i bajka trwała i miałem nadzieję, że ta bajka będzie trwała dłużej. Niestety spadliśmy z tej ligi, byliśmy słabsi sportowo i przykro mi, jest mi szalenie przykro osobiście, ale wygranymi jesteście wy. To jest duma Niepołomic, duma tego, co powiedział Dawid i co mówił Tomek. Tego się nie da zatrzymać i jesteśmy w trudnym momencie.
Taką meczową? Mam.
Ale pierwszej.
Nie, pierwszej ligi nie.
Ekstraklasa jest dzisiaj.
Jeszcze jedno, ej!
Ale mówię tak, masz taką jaką zieloną?
Jedno słowo do was. Zerwało nam gdzieś nagłośnienie.
A nie, pierwszej ligi. Pierwszą ligową, czyli tam dwa lata. No bo teraz
Słuchajcie, powtórzę to jeszcze raz. Stało się, spadamy. Nie wiemy, co będzie w pierwszej lidze, od tego są inne osoby. My jako kibice jesteśmy od dopingu i z tą drużyną mamy być.
nawet w pierwszej lidze Antek, nie?
Cokolwiek by się nie działo. I oto was proszę. Dzięki.
Jak ja powiedziałem, to była
Autografy.